123 pustaki? Siemano, witam wszystkich w nowym odcinku. Dzisiaj jesteśmy w oborze, albo bardziej w tym, co było kiedyś oborą. Teraz to już bardziej składowisko i śmietnisko. Co ja tu robię? W planach mam zrobienie sobie własnego warsztatu w tym miejscu, bo zawsze chciałem takowy mieć na swoje graty, a nigdy nie było na to miejsca. Zebrałem się więc za sprzątanie trochę. Na początku wyglądało to w ten sposób. No i teraz zlikwidowałem tutaj, tu był kiedyś żłób, tam było poidło, to ta część poidła zostanie. Ten żłób zdemontuję, no wysprzątam trochę lepiej i będę sobie, muszę sobie pomierzyć, jak tu będą ściany. W planach mam właśnie z półek pustaka wymurować w ten sposób ścianę i tutaj z drzwiami. No i z jednej strony zawsze chciałem mieć swój warsztat, a z drugiej potrzebujemy też w miarę czystego pomieszczenia na falownik, bo będziemy instalować fotowoltaikę też, ale to w kolejnych odcinkach o tym. Dobra, zabieram się za tą resztę, zdemontuję to, trochę lepiej posprzątam i trzeba będzie lecieć po te pustaki. Mam nadzieję, że to się podda pod młotkiem, bo to jakoś poszło. Oj, chyba się nie podda. Tfu. <coughs> A czekaj, zobaczę, jak to z zewnątrz wygląda. Aha. W ten sposób. W ogóle to było kiedyś stanowisko na bydło. To były krowy albo byki, to było jedno stanowisko, tu drugie. I patrzę, jak wylizały pustaki. <laughs> Prawie na zewnątrz. Prawdopodobnie trwało to kilkadziesiąt lat, ale no sukcesywnie sobie to wylizywały łapienko. Były też takie kostki z soli kiedyś kupywane, ale no radziły sobie też w inny sposób, widzę. <laughs> Osłona, a na co to komu?
Tarcza się odrobinę skończyła. Wiem, że można było próbować to odkręcać, ale z poprzednim się trochę omęczyłem, już mi się nie chce. Oż ty kurwa. Tamto jeszcze. Tyle. Powinno odejść. O. O ty kurwo. Ja nie mogę. O. Poszło. Teraz żłób jeszcze i finał. No wyłaź, kurde. Żłobie leży. Dobrze, że w końcu był pretekst, żeby wymurować ten warsztat, bo potrzebowałem naprawdę miejsca na swoje graty. Oczywiście jest jeden warsztat na podwórku, ale on jest staty gratami, ja tam nie chcę już swoich rzeczy pchać, bo i tak jest bajzel. Co nie kupię, to wiecznie szukam. Po prostu każdy, kto ma gospodarstwo swoim tatą, to wie, jak to wygląda. Muszę mieć po prostu swoje miejsce i będzie spokój. Nie wiem, gdzie tu. No i właśnie tak to wygląda tutaj. Przyszedłem sobie pułapkę, żeby odgiąć żłób. Tu nic się nie da znaleźć. Kurwa. No, idę stąd.
Opornie mi z tym idzie. Powiem wam. Na czym się trzyma jeszcze? Tu jest jeszcze dziad. Jeden. Apa. Udało się. Ło. Jajeczko troszkę nieświeże już. Po jajeczku. Dobra, na chwilę obecną wywiozłem sobie te graty i zacząłem trochę zamiatać, ale najpierw muszę skuć jeszcze te podstawy pod żłoby. Spróbuję młotkiem ile się da, a później sobie pójdę po jakiś udar. O kurde, ile to waży. Opa! <laughs> O kurde. Moja przepuklina lubi to. O. Dobra, jeszcze jeden. Skurczysyn.
Te mniejsze kamyki sobie zostawię tutaj, bo i tak mam w planach to zalać, żeby sobie wyrównać, żeby tu piachu nie było, bo tu nie ma posadzki w tym miejscu. A tamto się skuje i będzie ok. Ile się dało młotkiem, to rozwaliłem. Biorę udar i kończę to. Oj, chyba nic z tego nie będzie z tą materiał. Kurde, nie bardzo chcę iść. A coż to takie twarde? Boże. Udało się dziada skuć na wysokość posadzki. Jeszcze te dwa. Może łatwiej trochę pójdą, bo tamten to jakiś uparty dziad. A, to troszkę lepiej. Kurwa, ogłuchnę tu. Dobra, nie idzie jednak tak dobrze, jak myślałem. Idę po jakiś większy sprzęt, bo tym to nie ma miękkiej gry. Tym powinno pójść. Ale człowiek głupi, że od razu po to nie poszedł. Jej. <laughs> Tym to idzie jak w masło. Tym to można robić. To by było na tyle. Okej, co miałem skuć, to skułem. Trzeba tu trochę ogarnąć. Pozamiatać, trzeba będzie mierzyć.
Na tą chwilę wygląda to następująco. Trochę się tu miejsca zrobiło. Jeszcze mi został tylko ten odpływ do wyczyszczenia i też trzeba mnie go zagruzować trochę. Tam wystaje rura do odpływu, bo to wszystko spływało kiedyś. Można to wykorzystać na zlew. Tu są też rury od wody, można to popodłączać. Także trochę to obczyszczę i jeszcze muszę zastanowić się, jak wymurować na tym, bo tutaj będzie szło po tym ścianka. A to do ogarnięcia. Dobra, tutaj jest ta rura. Myślę wypuścić tutaj kolanko do góry, żeby wykorzystać ją. Bo skoro już jest, to czemu nie? I tu myślę taki mniejszy kwadrat zalać, żeby takiej dziury nie było. Bo po co? Ale jeszcze to przemyślę, czy tak zrobić, czy nie. Czy może zostawić tak jak jest i po prostu na razie tylko deskami założyć i tutaj przymurować tą połówkę pustaka. Nie wiem, może wy mi coś doradzicie. W każdym razie na razie muszę to lepiej obczyścić. Wymierzę sobie ściany i pewnie będę zwoził sobie pustaka na razie do środka. Jadę to wywieźć i odpalę sobie jeszcze dmuchawę. On ssanie. Odpalaj. Rozpędza się. No i będzie kurzawa.
<coughs> O kurde. Ucieczka. Huh. Nice shit. Dobra, niech ten kurz sobie opadnie, zaraz tu przyjdę. Dobra, w końcu jest czym oddychać. To pomierzę sobie ściany, jakie mają być. Z 2,5. 4,5 metra na 230. 4,5 na 230 na... To jest tak 150 i do góry jakieś 115, czyli 265 cm w górę. Dobra, zapiszę sobie to od razu. To wychodzi, że będzie wyższy jak szerszy. <laughs> No cóż. Dobra, pozapisywałem sobie to. Wychodzi ta dłuższa ściana 12 metrów kwadratowych około. Ta pierwsza z drzwiami 6,10 minus drzwi 1,8, 4,3 metra. Razem 16,2 metra kwadratowego. Idę zmierzyć pustaka i zobaczę, ile muszę ich mniej więcej przywieźć. Są pustaczki. Dajcie mi połówkę, dajcie mi połówkę. Kurde, na wierzchu nie ma. Bo ja tak sobie myślałem, o te sobie powyciągam, te, a to cały dach się na tym wspiera. <laughs> O nie. Trzeba będzie kombinować tu z wyciąganiem. Dobra, zmierzę sobie na tym większym, to i tak bez różnicy. Dobra, niech będzie to mniejsza wartość, 23.
Na 57. I to jest tak, 0,23 razy 0,57, 0,13 metra. I teraz tak, 16,2 podzielić 0,131. Nie. Niemożliwe. 130, 123 pustaki potrzebuję? Niemożliwe. Jak ja to liczę? Coś jest nie tak. Coś jest nie tak. Nie no, niemożliwe, że potrzebuję 130, 120 pustaków. Kurwa, 16 i 2 podzielić 0. 123 pustaki? Kurwa, jak ja to liczę? Dobra, dam przez ten spokój, muszę sobie siąść na spokojnie <laughs> i to policzyć, bo i tak już się ciemno robi. Więcej dzisiaj nie wykminię. Kurde, poważnie pójdzie tu 123 pustaki? Przecież zanim ja wydrę tyle połówek z tego stosu, to się zawali w pizdu. O Boże. Dobra, na dzisiaj kończę. Wygląda to w ten sposób. W następnym odcinku będę zalewał tamtą część. Tutaj pewnie to kolanko. No i będę zaczynał murować. Także zapraszam do subskrypcji. Jak ktoś ciekawy, jak to się dalej potoczy. Nie wiem, może ktoś mi pomoże to jakoś inaczej obliczyć. Serio, aż 123 plus, aż mi się wierzyć nie chce. A może? Dobra. Do następnego.